W drugim odcinku chciałbym przybliżyć postać protoplasty całego ruchu, Abba Antoniego, zresztą świętego Abba Antoniego wspominanego przez Kościół siedemnastego stycznia. Antoni miał bardzo ciekawą sytuację życiową. Po śmierci rodziców został z ogromnym majątkiem i z siostrą na opiece. I w momencie, gdy zastanawiał się, co robić w życiu, wiadomo, warto też powiedzieć, że był wtedy bardzo młody, miał około dwudziestu lat, usłyszał w kościele słowa kapłana: jeśli chcesz być doskonały, idź sprzedać wszystko, wszystko to, co masz i chodź za mną. I wziął te słowa bardzo dosłownie. <laughs> Zresztą to jest też taka cecha świętych i w ogóle ojców kościoła, ojców pustyni, że można powiedzieć, że byli bardzo radykalni w wielu momentach. I Abba Antoni zaczął stopniowo prowadzić życie tak zwanego ascety. To było taki, tego jakby my teraz za bardzo nie spotykamy, o czymś takim się nie mówi. W pierwszym, w czasach pierwszego chrześcijaństwa byli właśnie tak zwani asceci, to byli ludzie, którzy prowadzili życie właśnie oddane pokucie, modlitwie, dziełom miłosierdzia, ale nie na pustyni ani w klasztorze, bo wtedy to, tej formy życia jeszcze nie znano, więc praktykowali takie życie po prostu w mieście, często na, na skrajach ludzkich osiedli. No i właśnie Antoni tak zaczynał, w czasach, gdy to już była jakaś tam przetarta ścieżka, ale właśnie stopniowo zaczął szukać czegoś więcej. I w pewnym momencie właśnie przypisuje się przynajmniej jemu, że jako pierwszy wyszedł na pustynię i zamieszkał w opuszczonej zbójeckiej twierdzy. Antoni był bardzo popularny wśród ludzi, bardzo go sobie cenili, nazywali go przyjacielem Boga, więc to jest taki piękny tytuł. I odwiedzali go w tej twierdzy. I z takich zabawnych szczegółów z jego życia się pewnego dnia zdarzyło, po wielu latach mieszkania w, w tej twierdzy, że ludzie tak bardzo chcieli Abba Antoniego zobaczyć, że wyważyli drzwi, które prowadziły do tej twierdzy, żeby go po prostu w końcu zobaczyć, a nie tylko słuchać, jak on tam im odpowiada za, za drzwi. No i w momencie, gdy opuścił tą twierdzę, zrobił, no my, my byśmy dzisiaj powiedzieli, że zrobił się hype. Na, bardzo dużo ludzi zapragnęło takiego życia jak on. W jego żywocie autorstwa świętego Atanazego Aleksandryjskiego jest taka, takie piękne zdanie, że i pustynia stała się miastem mnichów. I właśnie te, w tym momencie się przypisuje, że wtedy właśnie zaczęło się masowe wychodzenie na pustynię, budowanie po prostu osiedli. Warto powiedzieć, że te osiedla często przekraczały kilkaset osób, samych mnichów. One były samowystarczalne, miały własny kościół, własne piekarnie bardzo często, własne, można powiedzieć, szpitale, chociaż no wiadomo, że nie w takim znaczeniu jak nasze.
Także ten, także to był właśnie początek tego ruchu. No i teraz może więcej o samym Abba Antonim, bo tu bardziej o jego dokonaniach mówię. Z takich ciekawych historii na jego temat jest na przykład taka piękna, która bardzo pokazuje, jak mimo tego, jak ojcowie pustyni byli ukierunkowani na surowe życie, oddane właśnie ascezie, modlitwie, milczeniu przede wszystkim. Raz, razu pewnego Abba Antoni ze swoimi uczniami żartował sobie. No i pewien myśliwy to zobaczył, no i się zgorszył, bo zobaczył, że ci święci mnisi sobie żartują. No i wtedy Abba Antoni do niego podchodzi i mówi: a napnij łuk. No i myśliwy wyciąga swój łuk i go napina. No i Abba Antoni mówi mu: napnij mocniej. No i myśliwy napiął. I mówi jeszcze mocniej. No i ten myśliwy mówi, że nie, no bo ten łuk się w końcu złamie. No i Abba Antoni mówi, no i że tak samo jest z uczniami, że trzeba o braci dbać e, po to, żeby się nie załamali. E, I właśnie to jest piękne w Ojcach Pustyni dla mnie, że w tej całej surowiźnie ich życia jest też właśnie bardzo dużo wyrozumiałości, takiej troski o słabszych. E, z takich innych historii na temat Antoniego, gdzie właśnie też go może przedstawię w takim świetle człowieka, który dbał o, o innych, który był doskonałym pocieszycielem. Pewnego razu wygnano brata ze wspólnoty za grzech. No i ten brat przybył do Abba Antoniego i tam u niego przebywał dłuższy czas w ramach takiej pokuty, jakiegoś dalszego przygotowania, rozeznania, co ma zrobić. No i ten Abba Antoni do niego mówi, że wracaj teraz do swojej wspólnoty już po dłuższym czasie. No i ten brat idzie do wspólnoty, no ale wraca do Abba Antoniego i mówi, że go nie przyjęli. No i wtedy Abba Antoni mu powiedział takie piękne słowa, że statek uszkodził się na morzu, stracił ładunek i ledwo dobił do portu, a wy chcecie utopić to, co się ocaliło. I też coś, co pięknie pokazuje autorytet, którym się cieszył święty Antoni, bo apoftegmat podaje, że gdy bracia ze wspólnoty usłyszeli, że przysyła go Abba Antoni, od razu go przyjęli z powrotem. I tak krótko myślę, że przybliżyłem historię właśnie pierwszego pustelnika. Nie chcę też o nim jakoś niesamowicie dużo mówić, bo można by o nim mówić i mówić. Także myślę, że już to może nas zbudować, coś nam pokazać, coś powiedzieć na temat Ojców Pustyni. Z Panem Bogiem. W sensie o nim to by można było całą serię zrobić, gdyby się rozmieniać. No ale jestem też zdania, że jak ktoś będzie chciał, to se doczyta.